Informatyką interesuje się od dzieciństwa. Już w trzeciej klasie szkoły podstawowej zapisał się na kółko informatyczne. O swojej informatycznej pasji mówi jednak jak prawdziwy humanista. Pięknie i barwnie.
Mówi się, że programowanie jest to sztuka abstrakcyjnego myślenia. Oprócz takiej wiedzy potrzebna jest także wyobraźnia. Można to porównać do pisania opowiadań, pisania wierszy. Do pisania gier komputerowych trzeba mieć wyobraźnię.
Jeszcze chęci, pomysł i matematyczną wiedzę, która dla niejednego może być problemem nie do przeskoczenia. Widzieć piękno tam, gdzie może nikt go nie widzi, to jedno, ale sprzedać je w tak dosadny, a zarazem pojemny w treść przekaz, to coś, czym się kieruje nie tylko wypowiadając się do mediów, ale także programując. Okazuje się, że dobre pisanie ma wiele wspólnego ze skutecznym programowaniem.
W konkursach sprawdzana jest nie tylko poprawność programu, jego funkcjonalność i interaktywność. Jest również oceniane to, że im mniejszy rozmiar programu, tym lepszy. Tak na logikę, jeżeli jakaś wypowiedź, na przykład wywiad, jest krótsza, ale na temat, to jest dobra. Tak samo program komputerowy. Im mniej zajmuje, tym jest lepszy.
Trudno się z tym nie zgodzić. Dobry komunikat to ten, w którym nie owija się w bawełnę. Tak samo jest z programowaniem, które musi być także kreatywne. A Piotrek wie, co mówi. Nie jest w tej branży jakąś świeżynką, to już prawie weteran. W ostatnim swoim konkursie zajął pierwsze miejsce.
Był to konkurs o tematyce świątecznej. Konkurs polegał na napisaniu pracy programu komputerowego za pomocą narzędzia programistycznego Balti. Balti jest to narzędzie w, do nauki programowania, w którym wszystko jest przedstawione graficznie. Można w nim pisać programy na wzór innych języków, na przykład Pascal czy C Sharp.
Liczby tytułów i osiągnięć piętnastolatka nie sposób zapamiętać, aż tyle ich jest. Dlatego można zawsze posiłkować się dyplomami, które obok dzieł małego programisty są dowodem na jego osiągnięcia, albo zapytać u źródła.
Innym moim osiągnięciem jest zajęcie trzeciego miejsca w, również w konkursie międzynarodowym, w konkursie Creative Balti dwa tysiące trzynaście. Finał konkursu odbył się w Czechach w Brnie. Finał polegał na zaprezentowaniu swojego programu komputerowego. Napisałem grę bardzo podobną do gry planszowej Monopoly. Moja gra nazywała się Moje miasto, mój biznes.
Jak sam mówi, tworzy to, czego sam potrzebuje. Dlatego nie tylko jest autorem gier, ale także sam w nie potem gra. Jego czas wolny krąży tylko wokół komputera. Piotrek uczy się sam. Inspiracje czerpie z książek, z filmów, a każdy kolejny program zaczyna się zawsze od pustej kartki papieru.
Napisałem sobie krótki scenariusz gry, scenopis, co ma być po kolei. Zaprojektowałem sobie wszystko na kartce i same opisanie programu zajęło mi miesiąc, ale przygotowania do tego to pół roku.
Musiałem wymyśleć nazwy wszystkich ulic, rachunki, czynsze i tak dalej.
I po tym wszystkim powstaje właśnie perełka taka jak ta. Gra Moje miasto, mój biznes. Okazuje się, że język programowania nie jest taki trudny. Przynajmniej tak twierdzi ekspert, czym zawstydza pewnie niejednego dorosłego.
Każdy może być programistą. Balti jest to narzędzie, które wykorzystują już dzieci w pierwszej klasie szkoły podstawowej. Jest to środowisko, w którym wszystko jest przedstawione graficznie.
Obycie w międzynarodowym środowisku przekonało Piotrka do drogi, którą chce pójść. Jeszcze nie wie do końca, jak będzie wyglądał finał, ale cel widzi już wyraźnie.
Kurczę, nie wiem, co chcę robić w przyszłości. Tyle już w życiu osiągnąłem. Chciałbym dalej robić to, co lubię i zostać w przyszłości informatykiem.
Jak zmieścić w krótkiej informacji wielkość pasji i umiejętności Piotra Pasławskiego? To prawdziwe zadanie na finał. Już nie kreatywnego programowania, a kreatywnego pisania. Ciężko temu podołać.